Witam serdecznie, moi drodzy widzowie. Dzisiaj jestem z domu, nagrywam wam takiego krótkiego bloga, bo warto być w sobotę w Kielcach, bo będzie tyle youtuberów, że ja się uśmiecham do nich. Także pozdrawiam serdecznie braci Czałdomen, będzie Marlena, będzie Gier Załoga, będzie Joker Farm, e, będzie na pewno przyjedzie, na pewno ten, e, na pewno e, jeśli nie będzie Jarka Ogarka, to też się nie zaskoczę, bo ja wiem, że Joker Farm na pewno będzie. Więc trzymam kciuki. No i co? No i wpadajcie, a my zaczynamy nawozy tu w Lubelskim. Ciśniemy z pełnym tym nagrywaniem nawozów. Już tam dostaniecie parę filmików początkujących nawozy. Byłem ostatnio z bratem ciotecznym, po, nawoziliśmy, więc pierwszą dawkę po, rzepa, po pszenicy daliśmy. Rzepaka jeszcze wam nie nagrałem, bo no, on już wcześniej to na, mógłbym powiedzieć, że pójść tam na pole moje i po prostu wam to nagrać, że jest tam że już rozsiane, ale po co wam taki nudny film, który ja lecę i w ogóle ten. Także serdecznie was serdecznie witam, kochani drodzy widzowie. I już widzimy się w Kielcach. Już godzina siódma, startujemy, my siódma trzydzieści z, z ekipą z, z, ze Strzeszkowic. Prujemy tam, nie wiem, no jedziemy tym samochodem. E, poz, także będzie tam moja ekipa Barte, Bartek, tam inni, którzy mi pomagają w tych filmach i mnie wspierają, subskrybują, oglądają, podradzają. Także moja ekipa zapleczowa, którego nie zobaczycie, bo <laughs> znaczy zobaczycie ich w Kielcach, a tutaj ich nie zobaczycie. Także serdecznie witam, zapraszam, uściśnijcie moją dłoń, zróbcie sobie selfie, jak to z Marleną będę ja też robił sobie zdjęcie. Z Marlenka, szykuj sukienkę. Także pozdrawiam serdecznie, dziękuję, do widzenia, na razie. Widzimy się w Kielcach.
One hour later.
The secret flame, it burned in shame. Back and forth through all those years. But finally.